What will win in a drag race between the Cyberbeast version of the Tesla Cybertruck and an Audi RSQ8 or an Audi RS7 Performance?
Co wygra w wyścigu pomiędzy wersją Cyberbeast Tesli Cybertruck a Audi RSQ8 i Audi RS7?
Well, I'm going to find out by racing over the standing quarter mile.
Sprawdzimy to, ścigając się nimi na ćwierć mili. Ja to Matt Watson, a to jest carwow.
I'm Matt Watson, you're watching carwow. And if you're wondering why that's happening, it's because some idiot over there is controlling the car using an app on his phone.
Jeżeli zastanawiacie się, czemu tak się dzieje, to jakiś idiota steruje samochodem za pomocą apki w swoim telefonie.
I wonder who that could be with a YC number plate on his car.
Ciekawe kto to. Powiem tylko, że jego tablica rejestracyjna zaczyna się od Y.
Anyway, let's go on with the racing.
Przejdźmy do wyścigu. Ale zanim to Tesla ma trzy silniki elektryczne, 845 koni, 930 Nm, napęd na wszystkie koła i procedurę startu.
The Tesla Cybertruck Cyberbeast has 3 electric motors, 845 horsepower, 930 newton meters of torque, is all-wheel drive and has launch control. It weighs a colossal 3,100 kilograms, and with import costs, this one set the owner back £150,000.
Waży 3100 kg, a wraz z kosztami importu kosztował właściciela 150 tysięcy funtów.
The Audi RSQ8 has a 4-litre twin-turbo V8, 640 horsepower, 850 newton meters of torque, all-wheel drive, and an 8-speed automatic gearbox with launch control.
RSQ8 ma 4-litrowe V8, podwójne turbo, 640 koni, 850 Nm. Napęd na wszystkie koła, 8-biegowy automat z procedurą startu.
It weighs a mere 2,275 kilograms and costs from £122,000.
Waży 2275 kg. Kosztuje od 122 tysięcy funtów.
The last time I drove a Cybertruck was actually on the unveiling of the Cybertruck itself over in Texas, and now we're in the UK.
Ostatni raz jeździłem Cybertruckiem w czasie premiery tego modelu w Teksasie, a teraz jesteśmy w UK. Nigdy nie sądziłem, że doczekam tego dnia. Nigdy nie sądziłem, że ktoś sprowadzi Cybertruck do Wielkiej Brytanii, ale znam człowieka, który to zrobił.
I never thought I'd see this day. I never thought bring a Cybertruck to the UK, but I know a man who has, and he's driving the RSQ8.
I siedzi w RSQ8.
So Yanni, this isn't actually your Cybertruck, and this one isn't the fast Cyberbeast.
Jani, to nie jest twój Cybertruck. To jest Cyberbeast, opowiedz mi o tym.
Tell me about it. How do you go about getting one of these cars to the UK?
Jak udało ci się to sprowadzić?
With a lot of difficulty.
Mieliśmy wiele trudności, więc ten należy do mojego przyjaciela Albana.
So that one belongs to my friend Alban, who I bought my Cybertruck from. So that's the Cyber Beast.
Kupiłem od niego mojego Cybertrucka, a to jest Cyberbeast, są tylko trzy w UK.
There's three in the UK that we've got here. My one is now in Germany.
Mój jest teraz w Niemczech.
That one is on the Carwow strip, and the other one is in the Manchester Police Compound.
Ten jest na torze carwow i jeszcze jeden jest w Manchester, ale na terenie policji.
<laughs> Okay.
<laughs> Okej.
Right, and why is one in the Manchester police compound?
Czemu jeden jest na policji?
Is it used for illegal activity, or is using it in itself an illegal activity?
Był używany do nielegalnych działań, czy o co chodzi?
Using it in itself is supposedly a legal activity, but it's an insurance issue, but it had insurance.
Samo używanie tego samochodu jest prawdopodobnie nielegalne. Ale to kwestia ubezpieczenia. Ale miał ubezpieczenie, to problem, ale obecnie staramy się go rozwiązać.
It's a problem, but we're trying to get it out at the moment. So by the time this video comes out, I'm hoping it's going to be back out.
Mam nadzieję, że do czasu publikacji będzie z powrotem.
But for now, we've got one here so we can race it.
Ale na razie mamy jeden, więc możemy się nim ścigać.
And it's really weird because that looks really gangster, pimped out.
Dziwne, bo wygląda jak samochód gangstera.
The tints are so dark and you're in the car, it just doesn't see you at all.
Szyby są mega przyciemnione. Serio, nic nie widać.
Speaking of the tints, it's a bit over tinted.
To jest przesadzone moim zdaniem.
It's so dark in there.
W środku jest mega ciemno.
And, you know, if you've got something like this that you really don't want to get pulled over for, because that's another reason why you may pull it over.
Wiesz, jeżeli masz coś takiego, za co naprawdę nie chcesz zostać zatrzymany przez policję, bo to też jest powód, przez który możesz zostać zatrzymany.
You don't want to give them one more by tinting your front windows, but here we are.
Nie chcesz kolejnego.
Right. Hi. Oh, it is still light outside.
Na zewnątrz jest jasno. Ale wygląda to dobrze.
But it does look good. Yeah, so some of the issues are the shape of the car, the weight of the car, the edges, the steer-by-wire.
Niektóre z problemów to kształt samochodu, jego waga, krawędzie, sterowanie typu steer by wire.
There's many reasons why that car shouldn't be in the UK.
Jest wiele powodów, dla których ten samochód nie powinien być w UK, ale jest i sprawimy, żeby tak było.
However, we are going to make it happen.
Or lose a couple of hundred grand while trying.
Albo stracimy kilkaset tysięcy funtów próbując. Tak.
Yeah, all that.
Oh, I shouldn't laugh. Let's move on.
Nie powinienem się śmiać.
Let's go with the race, because I think this is going to be quite close.
Kontynuujmy. Myślę, że będzie to bardzo wyrównany start.
It's all going to be down to the launch.
Wszystko zależy od startu.
This is quick. That's quick. It's internal combustion versus electric power.
To jest szybkie, tamto też. Silnik spalinowy kontra elektryczny.
And first time ever, I'm going to say that the Audi RSQ8 is featherweight in To this thing.
Pierwszy raz w życiu powiem, że Audi RSQ8 jest w porównaniu z tym samochodem lekki jak piórko.
And only certain people of a certain age can drive it on their driving license.
Tylko osoby w określonym wieku mogą prowadzić ten samochód na swoim prawie jazdy.
And I'm one of them, you're one of them, because we're quite old, aren't we?
Ja jestem jedną z nich. I ty też, bo jesteśmy dość starzy, co?
Yeah, they call it the grandpa driving license.
Tak, to jest prawo jazdy dla dziadków. Wiem coś o tym, ale przejdźmy do wyścigu.
Anyway, enough of that. Shall we get on with the racing?
Chociaż zanim sprawdźmy brzmienie.
Before we do, should we do a sound check on your car?
Oh no, soft.
Nie wiem, jak się to robi.
Oh no.
Soft limiter.
Soft.
And this makes no noise, does it? Apart from, it's a toy box, isn't it?
Mój nie wydaje dźwięku chyba poza tym.
Karaoke.
Byle tylko nie puściło Hotel California, bo będę miał problem z filmikiem.
I better not play Hotel California, they sue like crazy. Let's just get on with it, let's just race.
Dobra, zacznijmy.
There's no need for this nonsense.
Nie widzę cię, Matt. Ja też cię nie widzę, więc będę zgadywał.
I can't see you either, so I just guess. I'll go like this when I'm ready.
Zrobię tak, kiedy będę gotowy.
Well, I wasn't expecting that.
Nie spodziewałem się tego.
Anyway, I'll do that noise.
Wydam ten dźwięk.
Oh, wow, this is fast.
To jest szybkie.
What the hell happened here?
Co jest?
Oh, I've dropped that Audi.
Zostawiłem Audi w tyle.
Blimey. Christ.
What in the BMW happened here?
Co tu się dzieje?
Whoa. Mate, what was wrong with you?
Stary, co się wydarzyło? Nie chcę tego mówić, ale powiem.
I don't want to say this, but I'm going to say it. This did exactly what Lamborghini does.
To było to, co robi Lamborghini.
It launched, dropped down, and then went again.
Ruszyło, przestało i znowu ruszyło.
Right, go up there, warm your tyres up, come back down, let's give it another go.
No dobra, jedź, rozgrzej oponę.
And I don't want to hear that excuse again.
I jeszcze raz. I nie chcę słyszeć więcej tej wymówki.
It's like you bring it with you almost every time you're driving an Audi.
Jest tak za każdym razem, kiedy jeździsz Audi.
Me, this is quick.
Ale to jest szybkie.
Oh, you got a better launch that time,
Tym razem wystartował lepiej.
but not good enough.
Ale to nie wystarczy, to jest mega szybkie.
This is
Damn.
it really shoots off and then it soon like starts to peak.
To dosłownie wystrzeliło, a potem szybko osiąga szczyt.
Do you know what, Jan?
Wiesz co, Jan, chyba potrzebujesz szybszego Audi.
You're going to need a faster Audi.
Tak, wystartowałem dobrze tym razem.
Isn't that launch okay that time? Just shows how fast that Cyber Beast is.
Ale czas pokazuje, jak szybka jest ta Cyberbeast.
I love it.
Why didn't you get the Cyberbeast? Why did you get the normal one?
Czemu nie kupiłeś Cyberbeast, tylko normalną wersję?
Because the first one that landed in the country was the Cybertruck, so that's the first one I got, and the Cyber Beast arrived after.
Bo najpierw można było kupić Cybertruck, więc to było pierwsze, co kupiłem, a potem pojawiła się Cyberbeast.
Let's get you a faster Audi.
Damy ci szybsze Audi. Co dokładnie się stało?
So then, what exactly happened? Well, the Tesla won.
Tesla pokonała ćwierć mili w 11,6 sekundy.
It completed the standing quarter mile in 11.6 seconds.
Audi zajęło to 12 sekund.
The Audi took 12 seconds. The Audi RS7 Performance has a 4-litre twin-turbo V8, 630 horsepower, 850 Nm of torque, four-wheel drive, and an 8-speed automatic gearbox with launch control.
RS7 ma 4-litrowe V8, podwójne turbo, 630 koni, 850 Nm, napęd na 4 koła, 8-biegowy automat z procedurą startu. Waży 2065 kg, kosztuje 121 tysięcy funtów.
It weighs 2,065 kilograms and costs £121,000.
Oh, it's going to be a different story this time.
Tym razem będzie inaczej.
Come on, beast.
Dawaj, bestio.
Oh, that's better.
Lepiej.
Don't let him come past. Come on, beast.
Nie pozwól mu się wyprzedzić, dawaj.
Wow, even this got battered.
No nieźle, nawet to przegrało, ale nadrabia.
I was gaining though.
He's coming.
Nadjeżdża, nadjeżdża, nadjeżdża z impetem.
He's coming. He's coming hard.
Oh! Oh!
Do you want one more go?
Chcesz jeszcze raz?
You can go better than that.
Stać cię na więcej.
Oh, that was all right though.
Ale było dobrze, dogoniałem cię.
I was catching you. I was catching you. I reckon I can take you this time.
Myślę, że tym razem cię pokonam.
Come on then, take me, darling.
No dawaj, pokonaj mnie.
It's coming hard! Oh, no.
Got him.
Mam go.
Oh, dear.
I'm going to catch him though. I'm going to catch him.
Dogonię go, dogonię go, wierzę w to.
I believe I'm going to catch him.
Oh, this is going to be close.
Będzie blisko.
No, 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 no!
Nie.
And there it is.
I jest. To, mój przyjacielu, jest remis.
That, my friend, is one each. One cheeky one each.
1-1. To był dobry wyścig, zdecydujmy.
That was a good race. That was a good race. Let's do the decider.
Oh, it's going to be so close. Oh, no.
O nie, ma mnie na linii startu.
He's had me onto the line.
Oh, gearbox. I felt like it was going to fall out.
To skrzynia biegów, myślałem, że wypadnie.
Totally got me now.
Totalnie po mnie.
Ah! You beat me on the launch is the problem.
Pokonałeś mnie na starcie, to jest problem.
To be honest, when it changed here, it felt like the gearbox was going to drop out the bottom of the car.
Będę szczery, kiedy zmienił bieg, myślałem, że skrzynia biegów wypadnie z samochodu.
Oh, well, kept it close.
Było blisko.
I think you won.
Myślę, że wygrałeś.
I think I did.
Tak.
I think that's 2-1 to Let's do the thing.
2-1 dla mnie. Zróbmy to.
So then, what exactly happened?
Co dokładnie się stało?
Well, this time the Audi won.
Tym razem Audi wygrało. Ćwierć mili pokonało w 11,4 sekundy.
It completed the standard quarter mile in 11.4 seconds, while the Tesla took 11.6 seconds.
Tesla w 11,6.
Right, now we're going to have a rolling race.
W tej chwili mamy start lotny.
I'm going to do it from 50 miles an hour over a So we're going to roll in about 50 miles an hour.
Pół mili od 90 km na godzinę. Zaczniemy od jakichś 50 mil, czyli 90.
Both those internal combustion engine cars.
Tam mamy dwa auta spalinowe, bo jest tutaj też rsq8.
I've added the RSQ8 back.
Oba będą jechały w trybie sportowym, w bardziej sportowych ustawieniach, ale z automatyczną skrzynią.
Both of those are going to run in sports mode gearbox.
Zobaczymy, co się stanie.
See what happens. 3, 2, 1, go. This is actually struggling with traction.
Ten samochód ma problemy z przyczepnością.
Right, that's 100 mile an hour now.
I już 160.
These cars are coming past now.
I mnie wyprzedzą.
Will that RSQ8?
A jednak RSQ8 nie.
No.
To było interesujące.
Wow, that was interesting. That RSQ8 just didn't catch up at all, Rory.
RSQ8 w ogóle nie nadążył, Rory. No w ogóle nie. Zmiana biegów zajęła dużo czasu, potem po prostu zabrakło mocy. A RS7 wystartował lepiej.
I know, yes, yeah, you won quite easily, didn't you?
Wiem, wygrałeś dość łatwo, co?
But I think this was quickest to the quarter mile.
Ten był szybszy na ćwierć mili.
Yeah, this is actually a lot quicker than I thought it was, to be honest with you.
Tak. Szczerze mówiąc, jest znacznie szybszy niż myślałem.
It's, yeah, it's nice.
No dobra, zróbmy jeszcze jeden start lotny.
Okay, let's do one more rolling race. This time you can just go into third gear, okay?
Włączcie trójkę.
3, 2, 1, go. Is that RS7?
Czy RS7 wyprzedzi?
Here's the quarter mile.
To ćwierć mili.
Here it comes now.
Gdzie jest RSQ8?
Where's that Q8?
Czy mnie wyprzedzi?
RSQ8? He's not gonna. Is he going to do me? I found a problem with the big windscreen wiper.
Odkryłem problem z wycieraczką przedniej szyby.
It really doesn't like high speeds.
Nie lubi wysokich prędkości.
It just can't move.
Nie działa. Tak, nie używałbym jej przy takiej prędkości.
Yeah, I wouldn't be doing that windshield wiper at that sort of speed. It's the largest windshield wiper in the world, mate.
To największa wycieraczka przedniej szyby na świecie, stary.
Let's not use it at that speed.
Nie używajmy jej przy takiej prędkości.
Is it?
Naprawdę?
Is it really? No.
Przednia szyba jest największą szybą w samochodzie.
It really is. And the front windscreen is the largest pane of glass on any car as well.
Wow. No, I didn't tell you that, did I? Right, now we have
Teraz czeka nas test hamowania od 160 km na godzinę.
a brake test from 100 miles an hour when we reach the line, full emergency stop.
Kiedy dojedziemy do linii, samochód, który zatrzyma się najszybciej, wygrywa.
Hardest car to the shortest distance wins. If you'd rather watch another drag race with Cyberbeast, click up there or follow the QR code on screen or the link in the description.
Jeżeli wolisz inny wyścig, skorzystaj z kodu QR. Albo zostań tu na przerażający test hamulców. Mogę przegrać.
If not, stay here for a scary brake test. I might lose this. God, this pedal just goes straight into the floor.
Boże, ten pedał wchodzi w podłogę. Nie sądzę, aby kiedykolwiek dopuszczano te samochody do ruchu w UK.
I don't think they're ever going to make these things legal in the UK based on that braking distance. Has that clip just cost you £100,000?
Czy ten filmik właśnie kosztował cię 100 tysięcy funtów?
If anyone asks, I'm like,
Jeżeli ktoś zapyta, powiem, że nie nacisnąłeś hamulca.
I didn't push the brake, just slowed down using regen braking.
Nie nacisnąłem. Sam zwolnił dzięki hamowaniu rekuperacyjnemu.
that's why when you use the brake,
No i dlatego tak by było. Gdybyś hamował, to byś zatrzymał się dużo szybciej.
Perfectly safe, isn't it, Yanni?
To bezpieczne auto, co?
safest vehicle ever. If you were getting attacked, you'd want to be in that car.
Najbezpieczniejsze na świecie. Gdybyś został zaatakowany, chciałbyś być w tym samochodzie.
Depends what you're getting attacked with.
Zależy, czym cię atakują.
If it's greasy fingerprints, then you're losing this.
Jeżeli to tłuste odciski palców, przegrywasz.
Listen,
Nie mam nic do powiedzenia, zakończmy ten film.
say.
Jeżeli chcesz porównać samochody tych czasów na ćwierć mili, wejdź na stronę carwow.
Let's end the video. If you want to compare these cars' quarter mile times to everything else we've ever drag raced, just click on the carwow logo.
Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia.
Thanks for watching. I'll see you next time.